Siema, z tej strony Wściekły Cube. Dzisiaj będzie unboxing kostek od hipopotama. Otworzymy sobie paczuszkę. Kostki doszły w szybkim tempie. Polecam tego Allegrowicza, link w opisie do jego aukcji będzie. No. Trochę dużo się znajduje tutaj kostek, ale zobaczycie sami ile, jakie. Hipopotam wyszedł z taką inicjatywą, że jak kupi się coś za 150 zł, to gratis można zostać otrzymać Mirror Silver. No. Znaczy rachunek. To mogę pokazać cenę. 445 zł. Folia bąbelkowa. O, woreczek. 3, 4 woreczki gratis. Włożymy sobie na bok. I tutaj widzę dwa cukiereczki. Dobrze, bardzo fajne. Spróbuję później. No. Dalej. Pierwszą rzeczą będzie timer Speed Stack. Otworzymy sobie, zobaczymy, jak działa. Dobrze zapakowane wszystko. Oj, nie da się wyjąć nawet. Bardzo ciężko. Sorry, że tak długo, ale... O, idzie, idzie. Dobrze. Jeszcze jedno opakowanie. Pomogę sobie. No, jest timer. Zobaczymy, jak działa. Power. Super, bardzo dobrze. No, reset. Jeszcze raz spróbuję. No. Odłożymy sobie na bok. Dobra, naklejki od Mrozia. 3 na 3 na 3. Następną kostką jest, nie wiem, gratis jakiś. Zobaczymy. Chyba. Albo to jest... A nie, to jest Fisher Cube, jak się nie mylę. Tak, Fisher Cube. Tylko był takim białym plastiku. O. Ale fajnie się porusza. Naprawdę.
Dobra, następną kostką tylko zrobię tak. Będzie Moyu Huang King. Moyu Huang King. No. Otwieramy. Słyszycie burzę? Więc tak. Ciężko wyjąć. Naprawdę. Ojej. Dobra. Super kolory. Ale takie jasne. Dobra, zobaczymy, jak kostka się porusza. Ale szybko. No, dalej ścina zakręty. O, 45 bez problemu. Prawie 50. Nawet więcej. Budowę może pokażę, tak na szybko, jak da się wyjąć. Dobrze. No taka torpedka. Taka, wiecie. No. Takie. Narożnik. No, taki pusty w środku. O, zapomniałem, bym zapomniał. Pokażę wam krzyżak niebieski. Ale to tak. O, widać? Złożę szybko kostkę. Dobra, tutaj złożę asystent. Następną kostką jest gratis. To jest chyba With Eden typ C Mini Magic Cube. Dobrze, otworzę. O, kostka bardzo malutka. A super się porusza. Gładziutko. No. Permutację H zrobiłem. No. Następna kostka już nie będę otwierał, ale taka sama. Proszę. W gratisie dostałem, mówiłem się. Dwa Smarimaru. To jest naprawdę duży unboxing. ShengShou Megaminx. Bardzo tłusty. O. Ale trzeba poluźnić, wyregulować. No, dobrze będzie chodził. Jak na razie to tak sobie. No tutaj tak. Dobrze. Następną kostką też ShengShou Megaminx. No chyba już nie będę otwierał, tylko tak pokażę. Wyjmę. No. Żeby nie było. Proszę. Jeszcze jeden ShengShou Megaminx.
O. No, dobra. To samo wszystko to. Następna kostka Shengshu Pyraminx. Dla kolegi. No, bardzo tłusta. No, się porusza trochę, trzeba ją rozluźnić, a tak to dobrze się porusza naprawdę. Tyle w tej kostce. Następna kostka 5x5 Shengshu. Pomocy. Ogarnę tu trochę pudełka. Wrzucę. No. Coś nie mogę otworzyć. O, wyszło. Tutaj pudełko uszkodziłem, ale co tam. Instrukcja. No i kostka sama. Porusza się nawet dobrze. Trochę trzeba ją poluźnić, wyregulować. No, powinna dobrze chodzić. Nie lokuję, te środkowe warstwy nie lokuję jak w Shengshu 4x4, wersja czwarta. No i tyle o tej kostce. Fajnie nawet. Następnymi kostkami są dwie Shengshu, Fangshi Shuang Ren. Nowość na rynku. No, Fangshi, logo Fangshi, tutaj taka jakby kostka. No tutaj okienko, budowa jakaś. Tutaj Fun Puzzle Shuang Ren. Są trzy rodzaje, dwa rodzaje tej kostki. 57 mm i 54,6 mm. Chyba jeszcze jak się nie mylę, ta druga jeszcze nie wyszła. 54. No, otworzymy. O, żeby nie uszkodzić pudełeczka, to trzeba jakoś tak, o, sprawnie. O, jest. Kostka w jakiejś folii. Dobra, otworzymy. Za tą kostką najdłużej czekałem. Naprawdę bardzo mnie ciekawi. Kostka, dobra, zobaczymy jak się rusza. Ale szybka, naprawdę.
No, takie... Czuję, jakby była słaba, czuć. Taka... Zobaczymy może budowę, jak da się wyjąć. O, wiem. Oto budowa taka... Nie spotkałem się nigdy z taką, ale bardzo ciekawa. Taki chropowaty plastik. Ciekawe rozwiązanie. Krawędź, narożnik, przepraszam. Taki. Aż takie puste, pewnie dla... Żeby był... A kostka bardziej taka. Dobra, i zobaczymy, pokażę krzyżak jeszcze. Krzyżak jest taki dziwny, taki... Tymi wypukłymi tutaj, no, dobra. Złożę szybko kostkę. Dobra, albo niech złożę tutaj. I otworzę tą drugą. No, i zobaczymy. Druga. On nie ma już takiej folice. Szybka naprawdę ta kostka. Płynnie chodzi, ścina. Bardzo ciasna jest. Ścinanie takie. Trzeba ją podluźnić, bo o, widać. Tamta była luźniejsza. Ale ona szybko chodzi naprawdę. Super kostka. Klejki są takie dość fajne. Zrobię jeszcze permucha. I podsumowując te kostki, to tak. To będzie Fangshi. Pierwsze. Jeszcze otworzę tutaj drugie Fangshi. Pyraminx, 3 Megaminxy. Tutaj mam w pudełeczku 3 Megaminxy. Znów gratis. I ta kostka. Naprawdę duży unboxing. 2 Smary Maru i jeden Fisher Cube. Trochę dziwne, bo były zamówione dwa. No ale porozmawiam z Allegrowiczem tam, no, o tej sprawie i zobaczymy, co się da zrobić. No na razie to tyle można powiedzieć. Aha, jeszcze 5 na 5 Shengshu. To jest Moyu Huangping. Szybka kość. Super, polecam. Ale coś spyliłem, ale okej.
Dobra. No, podsumowując, bardzo dużo kostek, jeszcze może policzę ile. I timer speed stacks. Zobaczymy, czy pokażę, jak się. No, polecam tego Allegrowicza. No i chyba na tyle. Na razie subskrybujcie, komentujcie. No, na razie kończę.